Hejeczka, witam w kolejnym vlogmasie. Już dzisiaj wracamy do, można powiedzieć, standardowej, um, standardowego początku, czyli zaczynam od kalendarzy adwentowych. Ja się w końcu wyspałam, spałam do jedenastej, więc no dzisiaj to naprawdę długo. Na szczęście dzisiaj też nie mam zbyt wielu rzeczy do roboty, tam w sumie planu jeszcze dnia nie mam zrobionego, bo zazwyczaj robię go w niedzielę, ale wczoraj nie miałam siły, więc mam tylko taki wstępny w głowie. Zobaczymy, ile z tego uda mi się wykonać, ale to będziemy się tym martwić później. Teraz lecimy z kalendarzami i otwieramy i dzisiejsze, i wczorajsze okienko, bo ja wczoraj totalnie zapomniałam o, o tych kalendarzach. Wczorajsze okienko to jest, to była cynamonowa herbatka. Ona chyba była dobra, pamiętam, że ona mnie zadziwiła tak pozytywnie. I symbol szczęścia jest delfin. Od czasów starożytnych delfin był symbolem szczęścia i pomyślności. Marynarze wierzyli, że delfiny, że delfin przynosi pomyślność w wyprawie. A dzisiejsza herbatka to jest truskawkowa. Ona była dobra, z tego co pamiętam. I mamy dzisiejszą truskawkową herbatkę. I dzisiejszy symbol szczęścia to jest słoń. W Afryce i Azji słoń był symbolem szczęścia, bogactwa, prestiżu i władzy. Żebym sobie teraz rozdzieliła te herbaty, żebym ja później pamiętała, która to która. E, teraz lecimy z Grinchem. Wczoraj był piętnasty. O, i mamy taką gumeczkę z kokardką. A dzisiaj mamy szesnasty. Oszukali mnie, tutaj nic nie ma. To jest puste. Ej, serio, to jest puste. Dali mi puste okienko. To co, gdzieś będzie podwójne, czy jak? Serio, tu nic nie ma, to jest puste okienko po prostu. Ale ciule, jak mnie oszukali. Dobra, no to z Grincha mamy tylko jeden prezent, na to wychodzi. Bo dzisiaj miałam nic nie dostać, przynajmniej mam ten wczorajszy. A teraz lecimy z Milką. piętnaście, piętnaście, o, mam piętnaście. O, piętnastka jest taka większa. O, dostałam prezent. Takie ładne, zapakowane pudełeczko z kokardką.
Mm. A pod szesnastką jest Mikołaj. Znaczy Mikołaj, ta, bałwan. Bałwanka mamy. No ta, to jest Mikołaj oczywiście. I pod bałwankiem był kotek, który się chyba czai na prezenty. A pod prezentem jest pani Mikołajowa, która daje ciastka elfowi. Pod piętnastką mieliśmy klasyczny czerwony. I ta sekwencja chyba się powtarza, co nie? Bo ostatnio już tak było dwa białe, czerwony. I teraz chyba znowu były dwa białe i czerwony. Jeśli nic mi się nie pomyliło. No i otwieramy szesnastkę jeszcze od razu. Dobra, poleciały oba okienka. I dzisiaj mamy jakiś żółty, taki żółty, złoty. Był taki wcześniej? Wydaje mi się, że chyba taki złoty jest pierwszy raz. Ja w ogóle nie pamiętam, że wcześniej był złoty. No proszę, ten kalendarz potrafi jeszcze zaskoczyć. No i standardowo lecę się ogarniać.
Przypada na moje dni przeprowadzki.
Powiem wam, że chciałam się ubrać po domowemu. To jest moje po domowemu. Naprawdę. <laughs> Nie, nie umiem ubierać się po domowemu. To jest przykre. Nie, ale to są takie ubrania, których po prostu nie noszę i to jest dla mnie po domowemu, żeby ubierać coś, czego nie będzie mi szkoda. I tak oto ubrałam spodnie, które mają zarąbisty krój. Ja uwielbiam to, jak w nich wyglądam, ale to są spodnie z Shein, mają okropny materiał. Są za luźne w gumce, więc ciągle mi spadają oraz tutaj zrobiła mi się dziura, <laughs> więc to są spodnie, które mogą być zepsute. To jest bluzka, której nie noszę i w sumie nie wiem czemu przestałam ją nosić, bo kupiłam ją i jest zarąbista, tylko przeszkadza mi, że ona ma tutaj taką kokardkę, ale jest schowana i chyba na nowo wróci do mojego repertuaru codziennego ubrań. I tą narzutkę też nie wiem czemu przestałam nosić, no patrzcie, jak ona jest zarąbista, ona ma ten nietoperek, to się tak nazywa? No. Więc jednocześnie jestem ubrana po domowemu i czuję się zarąbiaście, więc jest super, bo dzisiaj musimy odbudować moją energię, którą trochę straciłam w ciągu ostatnich dni. Naprawdę wczoraj to ja się czułam poniżej zera dosłownie. Tak jak telefon, którego próbuję się cisnąć na jednym procencie i wymagać od niego nie wiadomo czego, on ma zaraz się dednąć. No, więc dzisiaj już się czuję też lepiej, bo sobie pospałam dłużej. Dzisiaj mamy w planach sprzątanie, dlatego też jestem chociażby ubrana po domowemu. A teraz sobie słuchałam podcastu, pewnie go słyszycie w tle, bo nie chciałam go wyłączać. Chciałam też w ogóle sobie zrobić maseczkę, tak jak co zawsze robię w niedzielę, ale wczoraj nie mogłam i chciałam to zrobić dzisiaj. I wiecie, co się okazało? Moje maseczki się skończyły. Muszę iść, nie, nie wiem, czy pójdę dzisiaj, raczej nie, e, ale no muszę iść kupić moje maseczki, bo się skończyły.
Powiem Wam, że kupiłam sobie nowy długopis, co prawda ten sam, ale on ma grubość zero dwa, a nie zero trzy i mam wrażenie, że to moje pismo y, wygląda trochę gorzej. Nie wiem, czy po prostu tym długopisem nie da się tak fajnie pisać, bo jest trochę cieńszy, czy po prostu muszę się um, przyzwyczaić do pisania cieńszym. Jak widzicie, nadganiam se wczorajszy journaling zapełnię, bo wczoraj naprawdę nie miałam siły. Zrobię sobie go i później zrobię sobie szybki poranny journaling na dzisiaj. I potem będziemy się brać za sprzątanie tego łóżka, bo chcę dzisiaj w końcu posprzątać pod tym łóżkiem. No, ale teraz chcę zrobić szybko ten journaling, bo już jest trzynasta, a sprzątanie też pewnie troszkę, troszkę, troszkę dużo zejdzie czasu na to. Dzisiaj postanowiłam wykorzystać aplikację Pomodoro do zaplanowania mojego dnia i powiem Wam, że nigdy nie używałam tej aplikacji w taki sposób, że sobie robiłam te rubryczki, co konkretnie w jakim czasie chcę zrobić. Zazwyczaj po prostu włączałam timer i leciałam według mojego planu dnia. Jako że nie mam zrobionego stricte planu dnia, postanowiłam spróbować taki sposób bloków czasowych, gdzie sobie to zrobiłam na aplikacji, jaki blok jest od czego, nazwałam go, że to nie jest takie ogólne. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo ostatnio widziałam, że tak robiła tam Karu na swoim vlogu, że ona dosłownie nazywała wszystkie swoje bloki i postanowiłam, że spróbuję dzisiaj, zobaczymy, jak będzie mi to szło. I tak, w sumie dzisiaj mamy posprzątać pod łóżkiem, to jest mój plan. Potem coś zjeść, potem zaplanować content i zaplanować tydzień, bo ja to zawsze robię w niedzielę, a ja wczoraj oprócz pójścia do pracy naprawdę nic nie zrobiłam. Później chcę już troszkę też zacząć tworzyć ten content, żebym chociaż miała zrobione na, do środy. Później chcę się trochę poruszać, bo większość rzeczy jest siedząca, a łóżko też sprzątam na siedząco, więc chciałabym na przykład pójść na jakiś spacer czy coś takiego, bo ostatnio zauważyłam, że dość mało tak jest mojego takiego spontanicznego ruchu w ciągu dnia. Zazwyczaj mój ruch w tygodniu to są właśnie głównie treningi i chcę dodać trochę więcej takich bardziej spontanicznych rzeczy w moim, w mojej takiej rutynie dziennej, czyli na przykład taki spacer czy coś takiego. No i później mam, zaplanowałam sobie dwie godziny nauk na egzaminy, bo jutro już się zaczynają. Zaczynam w sumie geografią i matematyką jutro, ale geografia to jest tylko przyjść się podpisać. Mam cztery z geografii na semestr, więc jestem zadowolona. A później matmę, no już jednak trzeba napisać, to już nie jest takie proste. Mam nadzieję, że też będzie cztery albo nawet pięć z tej matematyki, bo ogarniam tematy, muszę się tylko mm, nauczyć wzoru, żebym się gdzieś nie pieprznęła ze wzorem, żebym nie podstawiła liczby pod inny wzór niż powinny być one podstawione. Chcę się trochę poczuć jak te wszystkie laski, które na TikToku nagrywają, posprzątaj ze mną e, apartament, mieszkanie. Powiem wam, że ja też bym chciała to nagrywać, ale jakby moja mama zobaczyła, że ja pokazuję nasz e, syf, to by mnie z domu wyrzuciła, ponieważ już nieraz miałam aferę z nią, na przykład raz o to, że nagrywałam, jak robię herbatę i w tle było widać porozrzucane herbaty i miałam aferę przez dwa dni, więc dopiero sobie będę mogła nagrywać posprzątaj ze mną, jak się wyprowadzę, przynajmniej na Instagrama, bo moja mama YouTube'a nie ogląda, więc wy tutaj zobaczycie troszkę więcej. I tak, one zawsze zaczynają filmik tak, że otwierają jakiś gazowany napój. Najczęściej to jest chyba energetyk, nie wiem nigdy, co one tam otwierają. My mamy Pepsi, ponieważ ja wam powiem, że mnie Pepsi Cola strasznie ładuje energią, prawdopodobnie <laughs> przez wystrzał cukru, które w sobie mają, że ja dosłownie czuję, że jak wypiję takie Pepsi lub Colę, to że ja mam więcej energii. To tak jakbym trochę kawę wypiła, czy energetyka. I chciałam to sobie zrobić w moim kielichu obfitości, ale nie chcę pić kurzu, a tutaj by mi to pewnie wszystko wpadło. Tak więc zrobimy to sobie w tej mojej szklaneczce na wynos, bo ona jest zamykana i po prostu jak będę chciała się napić, to sobie ją mm, otworzę i nie będę wtedy się musiała martwić, że piję kurz. Tak więc otwieramy. Czekajcie. Dobra, dość A S M R, bo mi się pianka robi. Zaczynamy od podsprzątania najbardziej traumat-, traumatycznego dla mnie punktu w tym domu moim, ponieważ ja panicznie się boję sprzątać tego miejsca tutaj, bo ja się boję pająków. I ja kiedyś tam sprzątałam i ja mam źle zamontowaną listwę w tamtym miejscu. I wiecie, sprzątam sobie, sprzątam na luzie. E, kilka razy uderzyłam o tą listwę przy tym sprzątaniu. I wiecie, ja sobie tam rękoma sięgam, sięgam i nagle spod tej listwy wyszedł taki ogromny kątnik. Ja nie żartuję, on był ogromny. I od tego czasu mam taką traumę przed sprzątaniem tego rogu tutaj, że ja tutaj znajdę jakiegoś pająka i tak dalej, których się bardzo boję. Więc dla mnie to jest mega traumatyczne zawsze sprzątać to miejsce tutaj albo pod łóżkiem, bo strasznie się boję, że znajdę tam jakiegoś owada czy pająka. Ale trzeba to zrobić chociaż to raz na te pół roku, więc teraz się za to bierzemy. Dobra, zaczniemy od wyciągnięcia tego kosza. Znalazłam reniferka. Ja nawet nie wiedziałam, że mam coś takiego. Dobra, i teraz najbardziej traumatyczne, wyciągnąć pudło, które stoi przy tej listwie, bo za tym pudłem, za tym pudłem to może być wszystko, bo to pudło tak stoi od tamtego roku, bo w tamtym roku wyciągałam łyżwy i to pudełko tak postawiłam. Chyba najpierw je po prostu przewrócę, bo wtedy jak coś będzie na tej ścianie albo na tym pudełku, to po prostu zostanie na tym pudełku, ewentualnie wejdzie na ziemię.
Idę po lakier do włosów. To lakier jakikolwiek do włosów to jest najlepszy morderca na wszystkie owady. Żaden spray taki typowo do tego przeznaczony nie zadziała tak dobrze, jak działa lakier do włosów, bo on powoduje, że im się wszystko skleja tym małym owadom i one od razu stają się nieruchome, bezbronne i wy możecie je łatwo trzepnąć laczkiem. I naprawdę nie ma sensu wydawać mega dużo pieniędzy na różne spraye. Jedyne co to polecam spray do pająków pod kontekstem, że te jak na przykład sobie spsikuję okna tym sprayem, to rzeczywiście nawet jak mam otwarte okno całe lato, to nigdy nie mam pająka w domu. Po prostu one wtedy nie wchodzą, bo ich ten spray odstrasza i nie robią sobie pajęczyn, ale jeśli chodzi o zabijanie osów, pszczół, no pszczół się nie zabija. Akurat ja też, pomimo że się boję pszczół, nie zabijam, ale osów, jakichś innych owadów, <laughs> najczęściej osy niestety wlatują do domu i pająków, to tylko lakier do włosów, dobra. Jest tak ciemno, że niewiele tam widzę, tak szczerze, ale widzę, że pudełko jest czyste. Na pierwszy rzut oka nic się tutaj nie rusza. Dziura w listwie jak była, tak jest. Dobra, no to wyciągamy to pudełko. Dobra, to tylko kurz. Jezu, już, już myślałam, że coś mi spadło, zaczęło się ruszać, a to tylko kurz lata w powietrzu. Wie ktoś z Was może, czy jak moje łyżwy leżały rok w szafce w takim plastiku, to czy one są jeszcze ostre, czy trzeba je dać do naostrzenia? Bo jak ja dotykam, to one wydają się ostre, a chcę w tym roku chociaż kilka razy się wybrać na łyżwy i nie wiem, czy dać je do naostrzenia, czy one takie będą ok. Jak ktoś wie, to będę wdzięczna za informację. Półkę już skończyłam sprzątać. Teraz lecimy sprzątać ten syf pod łóżkiem. Jak widzicie, tu jest wszystko. Tutaj nawet moja siostra talerz dała, bo moja siostra lubi sobie robić z tego schowek na swoje śmieci, powiem. I tak, robię to w taki sposób, że tu przedzielam na pół i najpierw sprzątam wszystko, co jest rzucone, a później sprzątam wszystko, co jest w pudłach. Powiem tak, ja pod tym łóżkiem mam dosłownie wszystko. Przed chwilą znalazłam taki ładny kubek z, to się chyba nazywa decoupage, który kiedyś robiłam na zajęciach dodatkowych. A teraz znalazłam poroże jelenia, które kiedyś dostałam od wujka. I tak to wygląda posprzątane. Od razu zrobiło się dużo, dużo, dużo więcej miejsca. I też się wyrobiłam z czasem, ponieważ w sumie tak naprawdę przyciągnęłam tylko pięć minut, więc to nie jest tak dużo, można powiedzieć, że wyrobiłam się w to półtorej godziny. I teraz y, jest kolejny punkt, czyli coś zjeść, jakiś obiad czy coś takiego. Skończyłam sprzątać, teraz gotuje mi się woda na makaron. Powiem Wam, że jestem cała w kurzu. W szczególności moje spodnie są całe brudne. Dobrze, że ubrałam właśnie takie spodnie, których mi nie szkoda. Teraz widzę, że mam jakąś plamę na okularach też brudną.
E, kicham ciągle. W ogóle ja podejrzewam, że mam chyba alergię na kurz, bo zawsze jak się pojawia kurz w powietrzu, to ja momentalnie mam katar i kicham, tak więc mój nos y, umiera w tym momencie, ale jestem z siebie zadowolona, bo posprzątałam i wszystko sobie poukładałam tak, jak chciałam, już wiem, gdzie co jest i w ogóle się okazało, że mam tam bardzo dużo miejsca, bo jak się na to łóżko patrzyło, to miało się wrażenie, że tam na nic nie ma miejsca, a teraz w sumie wyszło mi, że mam tego miejsca dość dużo i mogę sobie tam też pochować kilka rzeczy, które niepotrzebnie trzymałam w szafkach i te szafki przeznaczyć na coś innego, więc jestem bardzo zadowolona z tego obrotu spraw. Kilka rzeczy też znalazłam świątecznych. Miałam znaleźć jedną choinkę, podejrzewałam, że tylko jedną choinkę znajdę. A znalazłam renifera, znalazłam drugą choinkę i znalazłam takiego małego skrzata, którego się jakby sadza na szafce i wiecie, że jego nóżki zwisają. Nie będę Wam tego teraz pokazywać, bo jest to całe zakurzane i nie wygląda to zbyt dobrze. Muszę to czymś przemyć, tylko nie wiem czym, bo te choinki, te choinki obie są brokatowe i już są już owinięte lampkami, a nie chcę tego zepsuć, będę musiała coś z tym pokombinować. Dzisiaj już chyba nie będziemy mieli czasu ozdabiać, więc zajmiemy się tym jutro, ozdabianiem, i wtedy też prawdopodobnie wyczyszczę te choineczki, które znalazłam spod łóżka, ponieważ e, już mi się obiad przedłuża, bo ten makaron się gotuje dłużej niż zakładałam. Jeszcze musiałam zrobić obiad siostrze, czego też nie miałam w planach, a ona je coś innego niż ja. E, jej już zrobiłam i teraz czekam na swój. No i bierzemy się za resztę rzeczy. Skończyłam już planować i teraz idziemy na krótki, szybki spacer, bo jest mi zimno w domu, więc podejrzewam, że na dworzu też będzie zimno. Ale tak jak już Wam wspominałam, chcę wprowadzić trochę więcej ruchu do mojej codzienności, bo czuję, że mogę go mieć trochę za mało. Tak więc lecimy na spacer. Przy okazji odwiedzę babcię, bo mam jej do przekazania kilka rzeczy. Chciałam Wam coś nagrać, ale jest tak ciemno, że wyście mnie w ogóle tu nie widzicie, a nie da się włączyć na przedniej kamerce światła, ale zaraz będziemy pod lampą. Więc może mi trochę zobaczycie. Zobaczę, czy auto za mną nie jedzie. Chyba nie, bo idę ulicą. Powiem Wam, że nie jest tak mega zimno, jak myślałam, bo myślałam, że wiecie, wyjdę z bloku i będę miała takie, o Jezu, jak zimno, a miałam takie, aha, w sumie jest okej. Siad, Maja, siad. Leżeć, leżeć, leżeć. No, poproś, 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 poproś. Brawo, masz. Wróciłam już do domu, przebrałam się w Grincha, zrobiłam sobie herbatkę, zrobiłam sobie kolację i będę teraz jadła, a później biorę się za naukę i powiem Wam, że dostałam od babci maczę, którą ja jej kiedyś dałam w ogóle, bo ja kiedyś robiłam podejście do maczy i ona mi nie smakowała i ona mi ją teraz oddała, bo moja babcia jak zobaczyła, że mi smakuje, postanowiła, że mi odda. I może ktoś mi powiedzieć, czy matcha z tej firmy jest dobrą maczą, czy złą, bo nie znam e, się, a może ktoś z Was będzie wiedział.
Moja mama zrobiła moją ulubioną brokułową zupę krem, więc wlatuje, można powiedzieć, druga kolacyjka. Jestem bardzo zadowolona, dawno jej nie jadłam. Powiem Wam, że jestem w trakcie robienia zadań, bo mieliśmy takie coś jak praca kontrolna i pani nam powiedziała, że podobne zadania będą na egzaminie, więc sobie je prze-, przerabiam jeszcze raz, tak wiecie, z głowy, że bez pomocy naukowych jakby, notatek. I powiem Wam, że teraz jak <laughs> robię je z głowy i sobie tak, wiecie, sprawdzam dla ciekawości to, co ja napisałam na pracy kontrolnej, bo robiłam zdjęcia, bo wysłałam koleżankom, mm, to okazuje się, że w każdym zadaniu mam minimum trzy błędy. A teraz jak robię to na brudno w domu, to robię dobrze. Jakby mój umysł nie może działać na odwrót, że wiecie, teraz w domu bym robiła źle, a jak oddawałam pracę, to żeby było dobrze. Najbardziej współczuję osobom, które ode mnie ściągały. <laughs> Bo ja teraz zauważam te błędy i teraz jest za późno, bo już każdy oddał pracę kontrolną, więc nawet nie jestem w stanie napisać, ej stary, tam był błąd, popraw se. Eee... <laughs> No ale trudno, no pisałam zawsze, jak wysyłałam, że ej, ale ja nie wiem, czy to jest dobrze. Spisujesz na własną odpowiedzialność. Ale rzeczywiście teraz patrzę i myślę, że są takie głupie błędy, że gdzieś, gdzie miał być minus, dałam plus, albo gdzie miał być plus, dałam minus, albo zamiast nawiasu, wiecie, takiego jakby otwartego, czyli półkola, robiłam ten taki domknięty lub na odwrót. I są naprawdę takie pierdoły, ale jednak w reszcie równania dużo potrafią zmienić, no bo jak pomylicie minus z plusem, to macie całkowicie inne wyniki w następnych rzeczach, które liczycie. Te nawiasy też mają inne znaczenie, no i tak, dupa. Ale pani powiedziała, że każdy, kto chociażby oddał pracę, dostanie dwa, więc chociaż te dwa z tej pracy na pewno będę mieć. Chyba że pani się nad mną zlituje, bo często chodzę do tablicy, więc ona wie, że ogarniam, że to są takie głupie błędy i może chociaż to trzy mi da, bo na cztery już wątpię, choć chciałabym to cztery dostać chociaż. Skończyłam już robić notatki, mamy północ. Czy ja miałam iść wcześniej spać? Tak, miałam. Czy się to udało? Jak widać. Tak, zrobiłam notatki i to. I sobie przećwiczyłam zadanie na matematykę. I jednocześnie jestem i przerażona, i czuję się przygotowana. Mam taką wewnętrzną mieszankę, bo z jednej strony większość rzeczy ogarniam, ale z drugiej strony wiem, że jak na przykład trafią mi się dwa lub trzy zadania, których nie ogarniam, albo mi się coś pomyli, bo myli mi się na przykład postać kanoniczna z iloczynową, bo to mam funkcje kwadratowe, e, no to będę w dupie. Więc mam nadzieję, że trafią mi się tylko dobre zadania. Na pewno mi się trafią, bo ja zawsze dostaję lepsze niż najlepsze, ja zawsze mam szczęście, więc mi się trafią wszystkie zadania, które ja na sto procent ogarnę, ewentualnie jedno może być takie, którego nie ogarnę i w niczym się nie pomylę, ale gdzieś tam po prostu wewnętrznie jest taki mały, mały stresik, który e, się we mnie budzi. No.
A teraz to chowam. Spakuję się już do plecaka, żebym niczego nie zapomniała jutro wziąć, co jest mi potrzebne w tej szkole. I lecę się myć i spać. Tak więc bye bye.